Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, dziś zajmę się bardzo niewygodnym tematem. No, nie chcę się zajmować, bo to takimi trudnymi tematami to po prostu człowiek sobie robi tylko wrogów. No ale muszę ponownie się zająć tym tematem. Ja już kiedyś o tym mówiłem. Na przykład mówiłem o tym w moim filmie pod tytułem Czy warto się żenić? I chyba jeszcze w jakimś innym filmie o tym mówiłem. No ale temat ponownie podejmuję, bo cały czas dostrzegam, że ten temat po prostu jest pomijany, przemilczany. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ten temat jest nieznany, czy to wynika z niewiedzy tych różnych psychologów, dziennikarzy i tak dalej, czy z jakiejś poprawności politycznej. No trudno powiedzieć, no ale jakiś czas temu słuchałem, proszę Państwa, podcastu o rozstaniach, o rozwodach, ale już nie pamiętam tytułu i ciężko mi było to znaleźć, dlatego że no tyle jest tych podcastów teraz, że naprawdę trudno to było znaleźć. Ale w każdym bądź razie w tamtej audycji psycholożka wspominała o, właśnie mówiąc na temat tych rozstań, prawda, wspominała o wszystkim, naprawdę o wszystkim. Wymieniła chyba wszystkie powody <laughs> rozstań i po prostu no tam było naprawdę, omówiła chyba wszystko, naprawdę omówiła wszystko, bo to była długa audycja. Zresztą to nie chodziło też o rozstania, bo w ogóle tak o kwestię obniżenia temperatury w związku i tak dalej. No i tam naprawdę wymieniła wszystko, oprócz właśnie tego najważniejszego czynnika, który, proszę Państwa, jeśli nie bezpośrednio, to na pewno pośrednio ma kolosalne wprost znaczenie i kolosalny wpływ na związek. Mam tutaj na myśli habituację. I zanim przejdę do omawiania tego zjawiska, po raz kolejny już, bo no niestety nie ma odważnych, którzy by się zajmowali tym tematem, proszę Państwa. A więc na początku chciałbym po prostu tutaj poczynić pewne wyjaśnienie. Otóż tak, proszę Państwa, ja będę mówił o habituacji nie dlatego, że ja to zjawisko popieram, że ono mi się podoba, że cieszę się z tego, że coś takiego jest. Nie. Ja tutaj tak zastrzegam, bo po prostu wiem, że takie zarzuty mogą pojawić się tak w głowach ludzi, szczególnie tutaj kobiet, bo już gdzieś tam chyba pod tymi poprzednimi audycjami takie zarzuty miałem. Ja nie o tym mówię, że to mi się podoba, że ja to popieram. Ja nad tym ubolewam, że tak jest. Że po prostu to zjawisko występuje.
To naprawdę tutaj chciałbym to zastrzec, że po prostu ja to mówię, bo po prostu trzeba mówić prawdę i trzeba szukać prawdziwych przyczyn. No na przykład jeśli rozmawiamy o rozstaniach, o rozwodach, o bardzo poważnych tematach, gdzie cierpią ludzie, często wielu ludzi cierpi, całe rodziny cierpią, dzieci przede wszystkim, tak? No to naprawdę zajmijmy się poważnie tym tematem, a nie tak po łebkach. Poszukajmy prawdziwej przyczyny. Bo co to da? No może to da, że jak w końcu zaczniemy o tym mówić, bo to jest, ja wiem, że wielu nie chce po prostu podejmować tego tematu, przyczyn jest wiele pewnie, ale po prostu jeśli zaczniemy o tym mówić, proszę Państwa, no to może w końcu świat nauki się tym zjawiskiem zajmie, zacznijmy to badać i być może, ja nie wiem, ale być może na przykład za 40 lat, za 50 lat będzie jakiś medykament na to. I nagle będzie mniej rozwodów, mniej rozstań, prawda? Piękna perspektywa, ale jeśli unikamy tego tematu, nie mówimy o tym, udajemy, że tego tematu nie ma, no to nawet nie ma może i badań na ten temat. No nie wiem, ale ja uważam, że naprawdę uczciwość, elementarna uczciwość wymaga, żeby o tym mówić. Ja być może, taka moja perspektywa jest może rzeczywiście, ja przesadzam być może, prawda? Może, że to nie ma aż takiego wpływu. No ale jednak zjawisko istnieje, ono jest potwierdzone naukowo, proszę Państwa, i należałoby mówić, to się w ogóle cisza jest, cisza, naprawdę, naprawdę nikt nie mówi. No, a jak ktoś mówi, to tylko wspomni o tym i koniec. Temat wymaga naprawdę głębokich analiz. A więc tak, proszę Państwa, bo tutaj habituacja, tak? Zaraz sobie powiem, co to jest, ale proszę Państwa, jeszcze raz tutaj zaznaczam, tak, że ja naprawdę chciałbym tutaj <laughs> zaznaczyć, że habituacja, która występuje w związkach, bo występuje oczywiście czasami częściej, czasami może w mniejszym zakresie i tak dalej, no to jest po prostu oczywiście tragedia, jest to przyczyna dramatów całych rodzin i ja nad tym ubolewam. I na przykład, proszę Państwa, tutaj Państwu powiem szczerze, że akurat to, że w związkach to dziadostwo występuje, no to powiem Państwu, że dla mnie to jest taki dowód na to, że no jednak Bóg tego świata, tego życia nie stworzył, tylko po prostu to powstało w wyniku działań ślepych i bezdusznych praw natury. No bo jeśli tak podejdziemy do tego tematu, tak sobie to wytłumaczymy, no to nagle wszystko rozumiemy, prawda? Natomiast jeśli będziemy to zjawisko sobie tłumaczyć Bogiem, to nic nie rozumiemy, nic tam, to po prostu tylko gmatwa całą sprawę.
Tak więc, no ale przejdźmy do tej habituacji. Co to jest habituacja? Habituacja to jest inaczej, jak tu w Wikipedii jest, to jest inaczej przywykanie. Jest to proces polegający na stopniowym zanikaniu reakcji na powtarzający się bodziec, jeżeli nie niesie on żadnych istotnych zmian. I habituację możemy zaobserwować na przykład analizując nasze zmysły, no na przykład zmysły dotyku. Prawda? Połóżmy się bez ruchu na podłodze, nie miejmy żadnej części ciała przyciśniętej niczym, no i przekonamy się, prawda, że po jakimś czasie takiego leżenia bez ruchu nie będziemy odczuwać żadnego dotyku. Choć wciąż będziemy odczuwać wrażenie temperatury, bo tutaj jest właśnie napisane, że receptory odczuwające temperaturę mają dłuższy czas habituacji, a więc widzimy, że ta habituacja to jest na każdym kroku, tak? Innym przykładem z dnia codziennego jest przyzwyczajenie się do ubrań i nieodczuwanie ich obecności, prawda? Coś zakładamy, od razu to czujemy, a później się przyzwyczajamy, nawet nie czujemy, że mamy jakąś koszulkę na sobie, prawda, czy dżinsy, czy coś. Proszę Państwa, zmysł węchu. Ludzie dłużej utrzymujący na sobie jakiś zapach przestają po prostu zwracać na niego uwagę, prawda? Mogą nie czuć zapachu, własnego zapachu, tak, na który z kolei inni będą reagowali z obrzydzeniem. Analizując zmysł słuchu, proszę Państwa, ludzie zwykle nie zwracają uwagi na dźwięki stale im towarzyszące. Przyjemności. Proszę pomyśleć, ile trwa przyjemność z gorącej kąpieli, seksu, jedzenia i tak dalej, prawda? Określony czas. Później, prawda, te odczucia przyjemne wygasają. Czyli im dłużej będziemy robić daną rzecz, nawet jeśli ją bardzo lubimy, tym mniejszą przyjemność zaczniemy odczuwać. I tak po prostu jest, tak jest urządzona przyroda. I teraz właśnie pytanie, po co jest ta habituacja? Tak, po co mamy tą habituację? Co nam to daje? No, proszę Państwa, to jest po to, żebyśmy lepiej znosili trudy życia, żeby ten nasz układ nerwowy nie był przebodźcowany. Bo jeśli coś się powtarza, prawda? Powtarza, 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 no to coraz mniej absorbuje nasz układ nerwowy, no i możemy wtedy jak gdyby Zaabsorbować i ogarnąć wielość tych bodźców, które płyną do nas ze środowiska, ze wszystkich stron. No i proszę Państwa, i habituacja występuje również w sferze miłosnej, erotycznej. No ale jest to strasznie niewygodny temat i mało osób o tym mówi, bo każdy z nas był w jakiejś, prawda, relacji, czy to miłosnej, czy erotycznej i wie, prawda, że na początku jest ogromna euforia, strasznie reagujemy na te bodźce, prawda? Ojej, już złapać się za rękę, za dłoń dziewczynę, to już jest ojej, prawda? I bardzo reagujemy na te bodźce. Tam wszystko aż furczy, dreszcze przechodzą, prawda, przez nasze ciała. Osiągamy temperaturę wrzenia. No ale z czasem jest chłodniej, coraz chłodniej i chłodniej. A czasami w ogóle zanika zainteresowanie już po jakimś czasie, prawda? No i jest to na pewno dramat. Wiele osób cierpi, dzieci cierpią. Prawda? Bo przez brak kontaktów, prawda, w tej sferze, no rozpadają się często właśnie całe rodziny. No i to jest prawdziwy dramat. Ja naprawdę współczuję i ja się z tego nie cieszę, że tak jest. Ja tylko po prostu chcę wprowadzić ten temat do jakby dyskursu publicznego, bo nikt o tym nie mówi, drodzy Państwo. No proszę mnie zrozumieć. Ja zdaję sobie sprawę teraz, że jak kobieta mnie jakaś słucha, to ona przeżywa dramat, jest wściekła na mnie, bo ja jestem posłańcem złej wiadomości dla niej. No ale proszę mnie nie winić, ja po prostu tylko zauważam pewne zjawisko, bo sam odczuwam je na własnej skórze. I to nie jest wymysł nikogo. Tak jest. Bo proszę Państwa, bo ktoś teraz może powiedzieć, że są różne przyczyny rozpadu związków. No na pewno zgadza się to rzeczywiście, że są różne przyczyny, tylko ja się będę upierał, że często właśnie przyczyną wielu problemów jest właśnie to, że spadło napięcie w związku. Proszę Państwa, dlaczego na przykład kobieta zaczyna być opryskliwa w którymś momencie? No bo najczęściej po prostu brakuje jej atencji. Ona się do tego nie przyzna przecież, nie powie, no słuchaj, no zainteresuj się mną. Bo to nie wypada kobiecie, damie tak się zachować i to zamanifestować. Ale bardzo często właśnie jest tak, że kobieta się robi nie do wytrzymania właśnie dlatego, że brakuje jej tej atencji, a kobiecie atencja jest potrzebna. To już naprawdę też już udowodniono. Masa jest filmów, książek o tym, prawda? Więc, ale teraz, prawda, dalej się zastanówmy, dlaczego brakuje jej tej atencji. No pomyślmy, tak?
Bo naprawdę mówi się o wszystkim, ale o tym się nie mówi po prostu. No brakuje jej tej atencji, bo facetowi już tak bardzo nie zależy, już nie ma takiej nawet chęci. I spirala się nakręca, bo prawda, 2 dni nie mówił kobiecie, że jest ładna, no to ona się denerwuje, coś tam mu powiedziała. Ten już, prawda, to odczuł na własnej skórze, że ona jakoś tak się odezwała niewłaściwie do niego. Już później nawet jakby chciał, to już nie ma ochoty, no bo, prawda, ona coś mu złego powiedziała i tak. To naprawdę to, proszę Państwa, ja naprawdę jestem przekonany, że naprawdę zacznijmy o tym mówić, bo to jest prawdziwa przyczyna ogromnej liczby właśnie tych rozwodów, rozstań i tak dalej. Facetom jest niewygodnie o tym mówić, że tak jest. I wielu tutaj pod tym filmem może zaprzeczyć, ale zjawisko jest udowodnione naukowo. Ono istnieje i oddziałuje, naprawdę. Facetom jest niewygodnie o tym mówić, bo po prostu no, zdają sobie sprawę, że będą ranić partnerki, żony, matki swoich dzieci, prawda, jak to stwierdzą, że tak jest. No a z kolei kobiety no albo nie wiedzą, że to zjawisko istnieje, no bo się naprawdę mało o tym mówi, no albo udają, że to zjawisko nie istnieje. Odrzucają to, tak? Nie chcą się pogodzić, że coś takiego istnieje. No bo na dzień dzisiejszy nie ma na to lekarstwa. No i wydaje mi się, że właśnie ta bezsilność powoduje, że ten temat nie istnieje w przestrzeni publicznej. No bo na dzień dzisiejszy jesteśmy bezsilni. Bo to jest po prostu twardy, biologiczny fakt. No i nie ma na to lekarstwa na razie, <laughs> nie ma na to rozwiązania, nie ma na to terapii. Ale dlaczego warto o tym mówić? Dlaczego ja podejmuję ten temat? Bo po prostu chodzi o prawdę, tak? Chodzi o całą prawdę. No bo jeśli, prawda, podejmujemy jakiś temat, a nie mówimy całej prawdy, no to nie zawracajmy ludziom głowy. Natomiast tak jak powiedziałem, jeśli zaczniemy w końcu o tym mówić, no to być może uruchomi się cała nauka i tak dalej, farmacja i być może coś odkryjemy, jakieś lekarstwo na to. I teraz pomyślmy tak, jeśli by było lekarstwo na habituację, jakie to by było piękne, temperatura w związku byłaby stale ta sama, no może się nieco obniżyła, ale nie aż tak bardzo. Nie rozpadałyby się związki, małżeństwa, dzieci by były zadowolone, ludzie bardziej szczęśliwi, wszystko nagle odmieniłoby się, proszę Państwa. No ale jeśli nie mówimy o tym, udajemy, że tego nie ma, to nawet tego nie badamy, nie wynajdujemy leków, suplementów, no nie wiem, być może nie ma rozwiązania, ale nikt o tym nie mówi. To mnie boli, no. I ja uważam, że ten temat jest albo właśnie ktoś nie wie w ogóle o tym, albo po prostu świadomie przemilcza ten temat.
No i to jest strasznie oburzające, prawda, bo stworzyć jakieś na przykład audycję na ten temat, dwugodzinną, gadać o wszystkim, ale o tym nie. No to chociaż, nie wiem, chociaż 5 minut ktoś by o tym powiedział. Nie, o tym się nie mówi, no. A proszę Państwa, to zjawisko jest przebadane. Nauka już udowodniła je na szereg sposobów. No bo na przykład potwierdzony naukowo jest tak zwany efekt Coolidge'a. Co to jest efekt Coolidge'a? Jest to wzrost libido samców związany z pojawieniem się nowej partnerki seksualnej. Ale tutaj zabawna historia, proszę Państwa, bo skąd nazwa efekt Coolidge'a? Otóż zjawisko nazwał w 1955 roku amerykański etolog Frank Beach, któremu takie określenie zasugerował jeden ze studentów podczas konferencji psychologicznej, tłumacząc ją anegdotą o prezydencie Stanów Zjednoczonych Johnie Calvinie Coolidge'u. I jak ta anegdota wygląda? Otóż tak, pewnego razu prezydent zwiedzał farmę drobiu wraz z żoną. No i żona prezydenta Coolidge'a na wieść, że kogut może odbywać dziesiątki stosunków dziennie, powiedziała: proszę powtórzyć to panu Coolidge'owi. Gdy to zrobiono, prezydent spytał: a czy za każdym razem z tą samą kurą? Usłyszawszy nie, ciągle z innymi, polecił tak, proszę szybko powtórzyć to pani Coolidge. <laughs> Prawda? No zabawna anegdota, nie wiadomo czy prawdziwa, być może, prawda? Czemu nie? No ale właśnie ten efekt Coolidge'a został potwierdzony, proszę Państwa, w eksperymentach na szczurach. Badania po prostu wykazały, że zmiana partnerki wzmaga libido samca. Późniejsze badania dowiodły, że także u innych gatunków zachodzi to zjawisko. A co jest podłożem tego zjawiska? No jego podłożem jest wzrost stężenia dopaminy, która stymuluje układ limbiczny, prawda? Pewne badania pokazują, że efekt Coolidge'a może zachodzić także u samic. No proszę bardzo. Ale tutaj zapewne w mniejszej skali, no bo jednak kobiety, prawda, to mają jednak ograniczone korzyści z tego efektu. Natomiast facet no, może po prostu masowo rozprzestrzeniać swoje geny. I te geny później bardzo ładnie się rozprzestrzeniają dalej i dalej, więc teoretycznie właśnie facet może mieć bardzo dużo partnerek, tak, bardzo dużo potomstwa, kobieta nie, no i to jest, bo po prostu to jest fizycznie niemożliwe, prawda? Więc stąd habituacja u mężczyzn występuje pewnie silniej, mocniej, częściej i tak dalej.
Oczywiście tutaj na pewno są jakieś indywidualne uwarunkowania, też indywidualne jakieś różnice, prawda, bo pod tamtą audycją kolega, jeden z moich słuchaczy, widzów o niku Pusty Grób napisał, że on jest ze swoją partnerką i nie odczuwa żadnej habituacji. No nie chcę tu się kłócić, prawda, ale być może rzeczywiście są jakieś pojedyncze przypadki, gdzie to zjawisko w ogóle nie zachodzi, też tak może być. Ale ja podejrzewam, że to się dotyczy każdego, natomiast rzeczywiście u jednego silniej, u jednego słabiej. To też mogą być jakieś indywidualne uwarunkowania, ale jednak zjawisko jest, ono silnie oddziałuje i naprawdę zacznijmy o tym mówić. No i proszę Państwa, badania potwierdziły, że samce bardzo mocno reagują na nowe samice. Jak czytamy, samca można wielokrotnie ożywiać, aby skutecznie zapłodnić wiele samic. I proszę Państwa, tutaj wykazano tak, że efekt Coolidge'a występuje u ludzi w różnych kulturach i u obu płci. I zrobiono takie badanie, proszę Państwa. Samca szczura umieszczono w zamkniętym dużym pudełku z 4 lub 5 samicami w okresie rui. Natychmiast oczywiście zaczął wielokrotnie, prawda, parzyć się ze wszystkimi samicami szczurów. No aż w końcu poczuł się wyczerpany, prawda? No ale samice nadal go trącały i lizały, ale to nic nie dawało, proszę zauważyć, nic to nie dawało. Dopiero kiedy do pudełka wprowadzono nową samicę, no to szczur stał się czujny i zaczął i wrażliwy, prawda, na te wdzięki i zaczął ponownie parzyć się z tą nową samicą, która się pojawiła w pudełku. Tak więc no widzimy, to zjawisko zostało potwierdzone naprawdę i ludzie, ale ludzie, proszę Państwa, o tym wiedzą. To jest chyba takie udawanie w dzisiejszych czasach, no bo nie ma lekarstwa, to być może oburzy wiele kobiet, wprowadzi je w zły nastrój, to się o tym nie mówi, ale ludzie o to wiedzą. Dlaczego to wiedzą? No bo to się spotyka w filmach, w literaturze. Być może ludzie nie wiedzą, że to się nazywa habituacja, prawda, nie wiedzą nic o tych badaniach różnych i tak dalej, ale po prostu na przestrzeni lat mogli zaobserwować różne zjawiska, różne zwyczaje ludzkie. No i później mamy przejaw tego, prawda, w literaturze. No na przykład brytyjska pisarka Beverly Nichols wyraziła taką oto opinię. Małżeństwo to księga, w której pierwszy rozdział jest napisany poezją, a pozostałe prozą.
Prawda? No to jest właśnie to. Oczywiście ona nie wyjaśniła, nie poszła dalej, nie wyjaśniła, dlaczego tak jest, tylko tak sobie tak napisała, a to trzeba było dalej pociągnąć, dlaczego tak jest, że pierwszy rozdział małżeństwa jest napisany poezją, jest pięknie, a pozostałe jest prozą. No bo ktoś zaraz powie, bo kłopoty, bo praca, bo pieniądze, bo to, bo tamto, tak, bo dzieci, bo obowiązki. No tak, tylko że to są, proszę Państwa, wtórne rzeczy często. Bo po prostu te problemy zaczęły się od czego? No od tego, że samiec poczuł mniejszą chęć. Ja tak to może wyrażę, żeby to zaakcentować właśnie w taki sposób, tak? Poczuł mniejszą chęć, no i przez to po prostu przestał się tak bardzo starać, no i to przekłada się na wszystko. Na to, że rzadziej, nie wiem, zakręca tubkę z pastą do zębów, bo często takie powody kobiety podają, prawda, że w którymś momencie facet przestał zakręcać nawet, prawda, tubkę od pasty do zębów i to tak nieładnie wyglądało i tak dalej, że zostawia skarpetki na fotelu. Ale właśnie to, prawda, bo zaczęło się od tego, że no już spadło to napięcie w nim, zaczął się mniej starać, no i nawet na te, prawda, drobne rzeczy zwracał już mniejszą uwagę. I od takich drobnostek się zaczyna oczywiście psuć związek, ale prawdziwa przyczyna? Spada napięcie. Bo proszę zobaczyć, jak my się staramy na początku. Jak to jest napięcie, jak nam zależy, żeby objąć tą osobę, prawda? A już nie mówiąc o innych rzeczach. Więc jak uważamy, a później już nie uważamy, no bo spadło napięcie. Ale ta pierwsza właśnie przyczyna, no. Dlaczego udajemy, że tego nie widzimy, drodzy Państwo? No, proszę zobaczyć właśnie na początku relacji, jak jest, prawda? Czy jakieś tam skarpetki są ważne? Absolutnie. To te wszystkie drobnostki to się topią po prostu w tych miłosnych uniesieniach, tak? Nikt nie zaprząta sobie głowy takimi duperelami. Jakimiś tam skarpetkami gdzieś na fotelu, czy pastą do zębów. To kobieta od razu to zgarnia do szafy, się uśmiecha i po prostu jest zadowolona, ma atencję, prawda? Czuje tą miłość. I właśnie chciałbym zaakcentować, że bardzo wiele negatywnych zjawisk w małżeństwie i w związku zaczyna się od postępującej habituacji, ale nikt o tym nie mówi. Proszę Państwa, ja wiem, że to jest zła wiadomość i na to nie ma lekarstwa, tak, bo tutaj często się radzi kobietom, no, żeby podgrzać temperaturę w związku, to niech się przebierają, Niech odgrywają jakieś role różne, pielęgniarki na przykład i tak dalej. Proszę Państwa, to nic nie da. To, no dobrze, no może tutaj nie to, że nic nie da, ale niewiele to da i tak naprawdę będzie to na krótką metę, bo po prostu no, to jest twardy fakt biologiczny. Zaszła habituacja, no i po prostu gorzej już reagujemy, no nie ma cudów po prostu, no. I naprawdę, kochani, no mówmy sobie szczerze w końcu o niektórych sprawach, poszukajmy głębiej tych prawdziwych przyczyn różnych problemów, bo my często po prostu zajmujemy się bardzo długo <laughs> różnymi wtórnymi problemami, rozpatrujemy różne problemy powierzchownie, różne zjawiska właśnie powierzchownie omawiamy. Tutaj naprawdę trzeba to poszukać głębiej. No naprawdę przykro mi, drogie panie. Oczywiście ja wiem, że habituacja to nie wszystko, tak? Mądry, odpowiedzialny facet nie zostawi kobiety, oczywiście ja chciałbym tu uspokoić, prawda? No ale umówmy się, habituacja u zdecydowanej większości ludzi no robi spustoszenie w związku. W tym sensie, że teraz po prostu każdy z nas oczekuje, prawda, fajerwerków niemal nieustannie, niemal codziennie. No to jest niestety bardzo trudne po jakimś czasie, jeśli właśnie doszło do tej habituacji, prawda? Więc no więcej tutaj zrozumienia też i w końcu niech zacznie ten temat funkcjonować w przestrzeni publicznej, w tych wszystkich podcastach i audycjach na tematy właśnie związków, małżeństwa i tak dalej. Proszę o komentarze, proszę o zrozumienie, o wybaczenie mi emocjonalnego tonu, ale po prostu no ile można, prawda, mówić o tym i do nikogo to nie dociera, nikt nie podejmuje tego tematu. O wszystkim się mówi, o tym się nie mówi. Proszę o lajki, o subskrypcje, komentarze. Dziękuję.